Cześć, tu Enni, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z drobną, małą formą, jaką jest ATC. Będą tutaj aż dwie serie. Dwie serie po 3 ATC. Ja je zrobiłam na wymiankę, która została zorganizowana na grupie Margaret Minecraft Time and You. Tam jakiś czas temu, jeszcze w lipcu, Karolina Pytlarz Fanaberriess prowadziła live'a, na którym właśnie robiła takie morskie, wakacyjne ateciaki. No i potem głównie przez nią została zorganizowana na grupie wymianka, no tą małą formą. Później każdy został dobrany ze swoją parą i już między sobą w parach mieliśmy no się dogadać, czy wymieniamy się czymś więcej prócz ATC, czy tylko samymi tymi kartami. Więc ja się oczywiście od razu zgłosiłam, już raz tam była taka wymianka na tej grupie, ja byłam bardzo zadowolona, bo akurat trafiłam na samą tutaj Małgosię, na samą twórczynię tych cudnych papierów, więc tutaj jej bardzo zdobne ATC wisi i cieszy moje oczka każdego dnia i do tej pory mi się tak podoba, dlatego bez zawahania zgłosiłam się znowu do takiej wymiany, bo tam są naprawdę fajne dziewczyny na tej grupie. No i mnie się akurat trafiła Ania Śmiałek. Myślę, że spora ilość osób może gdzieś tam ją kojarzyć. Ja co prawda z Anią znam się jeszcze z innej grupy, bo i ona mnie z tej grupy, jak się okazało, bardziej kojarzy i ja ją. A tam właśnie pierwszy raz styknęłyśmy się chyba ze swoją twórczością nawzajem, bo tam też właśnie były na tej grupie wyzwania. I tak właśnie tam po raz pierwszy gdzieś tam widziałyśmy, co robimy. Ja oczywiście sobie przypomniałam, co Ania tworzy i cieszę się, że na nią trafiłam, bo ona ma, z tego co zauważyłam, podobny gust, też lubi takie właśnie warstwowe prace z mnóstwem elementów, z użyciem mnóstwa elementów do wycinania. Więc no, mam nadzieję, że i moje ATC przypadnie jej do gustu i właśnie jestem pewna, że te od niej również mi się bardzo spodoba, bo już po pracach niemalże każda mi się podoba, co oglądałam. No, piękne prace tworzy i jestem przeszczęśliwa, że będę miała kawałek jej twórczości też u siebie. I ja też się cieszę właśnie, że osoby, z którymi się umówiłam na te wymianki wszystkimi ATC-kami, które tu zobaczycie, No to też właśnie lubię takie bardziej warstwowe te ATC, bo ja kiedyś próbowałam robić te takie płaskie, co niektórzy trzymają w koszulkach, ale jednak to nie do końca moje klimaty. Nie idzie tam aż tak poszaleć z tymi warstwami, a teraz większość osób i tak trzyma te karty w pudełkach specjalnych. I ja w ogóle się cieszę bardzo, że to weszło u nas w Polsce też już tak, wiecie, bardziej, bo na początku jak te karty zaczęły się pojawiać, no to tak dużo osób nie było do nich przekonanych, a teraz zauważyłam, że coraz więcej osób chętnie się takimi wymienia, coraz więcej osób robi takie karty. Widziałam już nawet po tych zlotach, po tym zlocie tutaj we Wrocławiu, że tam też dziewczyny robiły sobie na wymiankę, więc widzę, że to jest coraz bardziej popularne i cieszę się z tego, bo przy okazji jakiejś wymiany można zawsze się na takie umówić. A to jest, wiecie, fajniejsze w przechowywaniu niż kartki, bo kartki są większe. To jest taka drobna forma, a zawsze można mieć od każdego kawałek jego twórczości, kawałek jego duszy, bo ja to zawsze mówię, że nasza twórczość to jest jakby nasza dusza, to co gdzieś tam czujemy, przelewamy na tę pracę. I to jest wspaniałe właśnie w tym naszym rękodziele, więc no mam nadzieję, że to dalej będzie tak szło. I mam nadzieję, że tym samym mówiąc o tym przekonam Was i te osoby, które jeszcze nie do końca lubią tą małą formę, że też się w końcu przekonają, no bo to taka mała kartka, ale właśnie fajna w przechowywaniu. I ja kocham ateciaki i z bardzo ogromną radością je tworzyłam. Fajnie się przy nich bawiłam, przy obu seriach. A dlaczego w ogóle <laughs> zrobiłam dwie serie? To mam na szybko jeszcze tak postaram się powiedzieć, dlatego że ja właśnie szybko po live'ie Karoliny robiłam swoje właśnie ateciaki z myślą o tej oczywiście wymiance. Jeszcze wtedy nie znałam swojej przyszłej pary wymiankowej. No ale przez to, że mi się tak bardzo spodobały te morskie od Karoliny, że strasznie mi się ta syrenka spodobała i też koniecznie chciałam ją użyć, no to stwierdziłam, że również pójdę, wiecie, w morskie klimaty i mówiłam sobie, że moje wyjdzie inaczej, bo troszkę sobie innych dodatków użyję. Wiadomo, mam trochę inne rzeczy i jest inne, ale no przez te główne elementy, że są identyczne, nie do końca to widać. Trochę jednak mam wrażenie, że nie do końca są takie czysto moje, przez to właśnie, przez te elementy, bo jak się przyjrzymy kolekcji, to takie morskie typowo klimaty, no to mamy tą syrenkę, mamy ten ster, właśnie ryby, które są znowuż na tych paskach, tutaj też. No latarnię, ale ją, żeby się zmieściła na ATC, trzeba by było uciąć, a mnie za bardzo to bolało, więc no nie mogłam. I te koła, ale te koła jak sobie przykładałam, nie do końca mi pasowało, a cała reszta to są jakieś romantyczne elementy, kwiaty, muszelki, książki szkolne, jakieś tam walizki, więc no Też z arkuszy nie za bardzo chciałam coś wycinać, bo szkoda mi było papieru, więc no użyłam tych samych elementów, ale koniec końców cały czas gryzłam się, że są zbyt podobne i stwierdziłam, że te ATC dam komuś innemu, kto nie był powiązany z tą naszą wymianką typową, kto może nie widział też Karoliny ATC, to też będzie inaczej, a jednak na tą typową wymiankę zrobię coś bardziej takiego od siebie, żeby było widać, że to jest takie, wiecie, w 100% od początku do końca z mojego gdzieś tam pomysłu, tym bardziej, że miałam właśnie drugi pomysł, miałam dalej wenę, bo akurat się wtedy pakowałam na wczasy i te drugie zrobiłam już takie podróżnicze, więc obie są wakacyjne, bo w ogóle umawiałyśmy się na wymiankę właśnie ATC wakacyjnym, tak? To miała być właśnie wakacyjna wymianka i chyba trzeba było korzystać z papierów Margaret, niekoniecznie z tej najnowszej kolekcji, ale żeby to były papiery Margaret, tak mi się wydaje. Teraz powiem Wam szczerze, że nie pamiętam, bo ja od początku i tak chciałam użyć po prostu tej najnowszej kolekcji, więc jakoś tak umknęło mi to, nie skupiałam się na tym, ale tak mi się wydaje. Więc tak, więc oba są właśnie stworzone z tej najnowszej kolekcji Summertime od Margaret Paper Design. Przepiękna kolekcja, polecam, żebyście zobaczyli, jak jeszcze nie widzieliście, chociaż myślę, że już wszyscy widzieli. Używałam też tutaj tych takich listków długich, tu Wam nie pokażę, bo wszystkie akurat sobie już wycięłam. To są takie długie, trochę przypominające jakieś takie długie liście, jak są właśnie w oceanie, wodorosty, coś takiego. Fajnie wydłużają kompozycję i używałam, tak jak mówię, tych pasków, które są dodatkami do kolekcji. I zanim Wam opowiem o reszcie, to Wam pokażę najpierw te ATC, tą pierwszą serię, którą zrobiłam troszkę na wzór tych karolinowych. Tak wyglądają. I tu Wam może przybliżę. Tak jak mówię, też są mocno takie warstwowe. No i ja, wiecie, dodałam tutaj troszkę rzeczy, bo i mam mech. Karolina używała mikrokulek takich troszeczkę innych, ja znowu takich złotych, które bardzo mi przypominały perły. Bo ja tutaj też robiłam to na wyzwanie Margaretka. I tutaj właściwie kilka linii użyłam w tych ATC, bo sobie zapisałam, bo mam i krople, kolor muszelki, kolor w miesiącu lipcu to był niebieski. Ryba płynie, krople, to była druga linia, trzecia płynie, kolor perły. Jeszcze też był lazur, jakiś tam kolor i coś jeszcze i chyba to też by nawet pasowało, ale nie jestem pewna, więc to są na pewno te trzy linie i też ta pierwsza z nich pasuje do tych drugich ATC, czyli krople, kolor i muszelki, bo również tam tych elementów do tej drugiej użyłam, więc pewnie obie serie sobie tam zgłoszę.
No i tutaj właśnie mamy te różne muszelki, tutaj te takie mikrokulki złote i właśnie mamy te krople. Ja Wam zaraz pokażę, jaki to jest produkt. Tutaj gdzieniegdzie są takie kropelki zrobione. Tu jest skrapek z wykrojnika, to są te listki, te długie, co Wam mówiłam, też skrapek takiej siatki porozcinanej. W tle są takie bąbelki, wzór zrobiony farbką przez maskę. No i jest ta syrena, napis odetchnij, wszystkie te napisy takie starałam się morskie wybierać. I właśnie wiecie co, ja zwykle staram się utrzymywać w ramach tego ATC, żeby te elementy mi nie wychodziły spoza karty, ale właśnie Karolina użyła tej syreny i też jej żal było jej odcinać, więc stwierdziłam, że zrobię tak samo, bo mi się tak to spodobało, że tutaj wyjątkowo zrobiłam inaczej niż zwykle. I właśnie ta mniejsza syrenka jest również w tych paskach, bo w całej kolekcji jest taka większa, a w tych paskach ona jest troszeczkę mniejsza, choć tak jak widać na ATC jednak jeszcze troszeczkę za duża. A więc to jest pierwsze, tutaj jeszcze są brzegi poszarpane, ja sobie je tutaj troszeczkę przytuszowałam i tą białą podstawę, bazę tego ATC i tutaj ten papier. Papier to był taki arkusz, który mi został po robieniu czekoladownika z drugiej strony. Ten arkusz właśnie z syrenką, który jest w papierze, z tą rafą koralową, właśnie, że to jest ocean, to mi ta rafa tam w tle pasowała, bo tutaj gdzieś tak jak tutaj też ryby pływały i tym rybkom właśnie tutaj zrobiłam te takie bąbelki. Tutaj też odcisnęłam przez maskę, jest ten ster piękny. I tak samo perełki, muszelki, mech, który miał mi takie różne wodorosty imitować, szum morza, napis, gaza. I tak to wygląda. Znowu poszarpania. I trzecie to są też takie rybki. Tutaj również mnóstwo bąbelek, tak jak tutaj na papierze, to też ich troszkę więcej tu zrobiłam. Pora na relaks. I tak to wygląda. Jak widzicie, dość trójwymiarowo. Te rybki też są jedne bardziej w górze, drugie bardziej, ta na przykład bardziej na płasko. Więc tak to wygląda. I mech to jest, oj przepraszam, mech to jest ten taki z Action, który niedawno kupowałam, i ten zielony, i ten taki bardziej brązowy, więc tych dwóch sobie używałam.
No oczywiście te właśnie wycinanki, tutaj <laughs> zobaczcie też, ile się nawycinałam już. No i wykrojniki, to ta siateczka biała, to jest taki wykrojnik, on jest akurat z Ali, ja go już bardzo, bardzo dawno temu kupowałam. I on po wycięciu cały wygląda tak, no przepiękny, ja uwielbiam właśnie do morskich klimatów tą taką siatkę, choć ciężko się go wycina, muszę kombinować z folią bąbelkową, żeby się dobrze wycięło. Ale no wiecie, AliExpress, więc czego się spodziewać, to zawsze było gdzieś tam ryzyko. Wtedy jeszcze o tym nie wiedziałam. A te takie tutaj wszystkie zielone, wystające jakby też wodorosty, o tu widać bardziej. To jest taki, to jest z Action, z tych takich, co się wiecie, robi coś takiego, ale tylko ja sobie to też porozcinałam potem, więc to jest dokładnie ten, co tutaj fajnie się przydał. No i oczywiście, tak jak mówię, postarzaczem papieru poszarpane brzegi, tuszowałam sobie takim kolorkiem, jest taki właśnie szaro-niebieski, jak ta kolekcja, jak ta woda. No i takie, wiecie, złote mikrokulki, to są akurat ze sklepiku Gosi, bo po tych woreczkach poznaję. O, tak wygląda ten skrapek, cały nierozcięty. Tutaj też Wam przygotowałam. I jeżeli chodzi o wzór przez maskę, to są takie kropki, to też jest maska z AliExpress. Takie właśnie mniejsze, większe, przypominające mi troszeczkę bąbelki. Bardziej niż takie, wiecie, jednolite, jednej wielkości kropki. I ja sobie ten wzór jakby odciskałam za pomocą tej farbki, słuchajcie, to jest też farbka, która u mnie już długo leży, jeszcze z fabryki dekoru. Taka właśnie metaliczna, turkusowa. Nie rozlewała się jakoś na boki, bo ona już troszeczkę ma i już zdążyła troszkę zgęstnieć, przez to wiecie co, nie będę otwierać, bo kolor mniej więcej widzicie też na ATC. O, widzicie, ona się tak fajnie mieni, przez to, że jest metaliczna. I ja ją nakładałam tą szpatułką z Action i nic się nie wylało. No super jest. Dalej jestem zadowolona z tej szpatułki, bo odkąd ją mam, wszystkie wzory mi wychodzą. A kropelki to ja sobie robiłam tym produktem, to jest jeszcze Dovercraft. Ja to dostałam w wymiance jeszcze od Ani. Też prowadziła kanał, ale już niestety już jej nie ma z nami na YouTubie. Taka firma właśnie Dovercraft to też już trochę ma i one takie robią też troszkę jak Glossy Accent, tylko delikatnie inny może ten efekt. Więc też sobie staram się z tego korzystać, bo już też zasycha powoli, więc czasami muszę sobie wiecie, igłą przepchać to <laughs> i się pomęczyć troszkę. No i tyle, co tutaj użyłam do tego wszystkiego. Oczywiście dystansów z resztek z Bermate. No i tak to się prezentuje. To są pierwsze. Może je dam gdzieś tutaj na górę. Pokażę Wam jeszcze te drugie. Te drugie właśnie, które już zrobiłam typowo na tą wymiankę. A tutaj któreś z tych idzie do jednej mojej koleżanki innej, znowuż Ani, z którą też mam wymiankę pod koniec sierpnia, początek września, więc też właśnie przez to, że zrobiłam, to spytałam, czy nie chce jakiegoś wakacyjnego ATC, bo bym jedno miała na pewno dla niej, więc też powiedziała, że dorobi i przy okazji wymianki możemy też zamiast kartki się właśnie wymienić takim ATC, bo i ona uważa, że to lepsza forma, taka szybsza do zrobienia. A drugie, wiadomo, zostaje na pewno u mnie. Jak to zawsze sobie jedno zatrzymujemy dla siebie. A trzecie jeszcze myślę komu dam i chyba mam pomysł, ale <laughs> jeszcze nie wiem. Natomiast te podróżnicze to już wszystkie mają swój przyszły domek, jakbym to mogła tak nazwać. I najpierw Wam je pokażę, ale powiem Wam, że te mi się bardzo podobają. Nawet nie wiem w sumie, które bardziej, chyba jednak te, bo są bardziej takie, wiecie, właśnie od początku do końca moje. Ale właśnie piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa, które Wam się bardziej podobają, czy ta seria morska, czy bardziej ta podróżnicza. Tak szczerze, możecie też powiedzieć, jakie jest Wasze ulubione, czy jedno, czy kilka, które Wam się najbardziej z tych wszystkich spodobało. No, bo zdania tutaj w mojej rodzinie i tutaj są podzielone i strasznie jestem ciekawa, co właśnie Wy powiecie na ten temat, czy w ogóle Wam się podobają, jeżeli nie, to też możecie napisać, więc będę czekać na Wasze opinie. I drugie właśnie prezentują się tak z daleka. Bardzo mi się podoba ta kolorystyka właśnie, jak jest i troszkę niebieskiego, i troszkę tego brzoskwiniowego. Tutaj jest bardziej tak morsko, więc bardziej w takiej jednej tonacji, a tutaj mamy już te połączenie dwóch kolorów. Z bliska to wygląda tak. To chyba pójdzie właśnie do Ani. Ja wybrałam sobie do tego ten arkusz, gdzie jest łączenie tego morza, czy też oceanu, który gdzieś tam się nam właśnie ten brzeg już, który się wylewa jakby na te dechy. No, piękny jest ten arkusz, więc tutaj właśnie sobie tak specjalnie przecięłam, żeby to było gdzieś w połowie mniej więcej ATC, bo pomyślałam, że właśnie na tych dechach sobie odbiję taki stempel podróżniczy.
I właśnie wykorzystam znowuż walizki, bo wiedziałam, że są właśnie trzy w kolekcji, więc akurat na takie trzy ateciaki. Ja lubię robić serię trzech, więc jak najbardziej. I też mamy tutaj gazę, mamy też tą siateczkę, żeby tak troszkę nawiązać do klimatu, że to jest jednak morze. No i tutaj mamy też kwiatuszki, tym razem wykorzystałam również muszelki, wiadomo, w każdej jest właśnie jakaś tam walizka. I tu jeszcze dodałam takie fajne klapeczki, japonki. Tutaj też pod kolorystykę tych muszelek i całej resztę fajnie to pasuje. I też jak widzicie, to jest na różnych dystansach. O. Mamy napis, tym razem po angielsku. Też stwierdziłam, że akurat no my skraperki w miarę rozumiemy te wszystkie proste teksty i myślę, że tutaj dla skraperek nie będzie to przeszkadzać. Jak będzie napis po angielsku akurat na ATC, to myślę, że mogą jak najbardziej być, a też chciałabym je wykorzystywać. A więc tutaj mamy wejść oddech. No i prócz tego to mamy jeszcze też te kropelki, te same. I tu jedyną różnicą, jeżeli chodzi o dodatki, to jest to, że mamy jeszcze taki piasek, kamyczki. O, tu też mamy na tych muszelkach gdzieniegdzie takie krople, wiecie, że po wyjściu z morza nakapało. Taki efekt chciałam uzyskać. A te kamyczki, to słuchajcie, to jest taki piasek z Action. Taki kilogramowy, dekoracyjny. Ja go mam jeszcze pełno, też do wymiany go daję, bo fajny jest na morskie prace. A jego jest, no widzicie, sporo. To było na dziale dekoracyjnym, jakbyście szukali takich różnych kamyczków, muszelek, czy właśnie mchu, jak się pojawia w Action, to chodźcie sobie, przynajmniej u mnie tam jest, tam gdzie są te różne kwiaty i dekoracyjne rzeczy, tam właśnie do tych domowych dekoracji też znajdziecie takie rzeczy. No i tutaj tą różnicą jeszcze jest, że jest ten stempel. To jest stempel też z Action, dokładnie ten tutaj taki z samolocikiem. Starałam się go tak odbić, żeby na każdym kawałek chociaż tego samolotu było widać. I ja sobie go odbijałam tuszem Versa kolor czarnym. On już troszeczkę ma i właśnie tak delikatnie odbija, ale ja właśnie nie chciałam takiej mocnej czerni, tylko taki delikatny stempel tutaj, dlatego że ta kolekcja jest delikatna. No więc to jest to pierwsze. Drugie prezentuje się tak. To chyba zostaje u mnie, dlatego że ja już Wam nieraz powtarzałam, że ja kocham takie kapelusze duże, fajne. Tu jeszcze są z takimi kwiatami niebiesko, różowo, walizka, więc moje kolorki. Czas na relaks. Tutaj też mamy te kropelki na muszelkach, kwiatuszki. Tu jest jeszcze też muszelka, jest ten taki, no nie chcę się wyostrzyć, o, są te kamyczki wszędzie, tu, tu. Jakby ta walizka, wiecie, w tym, tu była zakopana. Tutaj mamy jeszcze te kamyczki Tak fajnie zrobione. Jakby na brzegu. No i tutaj wystaje też ten stempel, kawałek samolocika, są też te kropeczki u góry, też postarzony papier, tym razem już nie barwiony naokoło. Tutaj biały brzeg zostawiłam, bo ta kolekcja jest taka jaśniejsza. Znaczy kolekcja, te elementy, których akurat użyłam do tych ateciaków. I tak samo mamy różne, widzicie, warstwy. Więc tak się prezentuje to drugie. Natomiast trzecie idzie też do mojej innej koleżanki, tutaj, z którą się umówiłam na wymiankę kilkoma ATC, więc jedno, które pójdzie do nich, to jest właśnie te. I tutaj mamy również ten stempelek, fajnie tutaj go widać. Przygoda i też te kropelki. I tu i na tych muszelkach tak samo są te kamyczki gdzieniegdzie, te cudowne kwiatuszki, ten skrapek tej siatki i tu i u góry gaza gdzieniegdzie i tutaj wystaje nam jeszcze aparat, no bo jak wakacje to i zdjęcia. Jest ten słodki taki misio. Nie wiem, co on tutaj robi, bo on jest taki troszeczkę, wiecie, nagle w kolekcji morskiej jest misio, po prostu jeden element dziecięcy, ale w sumie na wakacje jeździ się z dziećmi, więc dzieci zwykle zabierają do auta gdzieś tam swoją ulubioną maskotkę, więc też myślę, że on jak najbardziej pasuje do kolekcji i on jest taki uroczy. Tutaj ten misiaczek. Właśnie tu koleżanka go bardzo chciała, bo stwierdziła, że ma podobnego misia. W domu miała, rodzinnym, więc spodobało jej się tutaj głównie ten miś, ten aparat. No i jest walizka z takimi pięknymi kwiatami. Akurat tutaj była taka malutka walizka, dlatego też jeszcze dodałam tutaj misia, aparat, żeby więcej tu było elementów, bo ta walizka była najmniejsza z tych wszystkich. I też mi się podoba, jak to wyszło. I również jest tak, wiecie, warstwowo, fajnie. No. I ten napis akurat dałam tutaj wyżej, bo tu mi czegoś brakowało. U góry było tak pusto, a tu już nie chciałam przykrywać tych cudnych elementów, tego aparatu, więc tym razem dam napis u góry. No i tak to się prezentuje. Dajcie znać, jak Wam się właśnie podobają. Tak jak mówiłam, która seria może bardziej przypadła Wam do gustu, czy jesteście miłośnikami morskich klimatów, czy bardziej podróżniczych. W sumie to są i morskie, i podróżnicze, bo jednak to jest tutaj widać podróż nad jakieś morze, też nadmorskie klimaty. Więc akurat wiecie, teraz się pakuję i robiąc te ATC, no idealnie mi się tworzyło, bo akurat było to, co mnie czekało, czyli właśnie pakowanie i byłam taka nastrojona. Więc wena była, I cieszę się, że udało się zrobić tą drugą serię. Tak tutaj czuję, że jest bardziej ode mnie, dlatego to bardziej idzie na tą wymiankę tutaj do Ani. I mam nadzieję przeogromną, że jej się spodoba, bo tutaj wiadomo, jakiś tam zawsze stresik jest przy takich wymiankach, czy trafimy w gust tej drugiej osoby, ale myślę, że tak. No i to na dzisiaj to tyle, bo i tak jak zwykle długi filmik, a tylko pokazuję Wam proste ATC, więc mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. No i serdecznie Was pozdrawiam, szczególnie osoby wytrwałe tutaj. No i to na dzisiaj tyle. Pa, pa!